Cześć, witajcie, z tej strony Szatan. A to jest krótki filmik, w którym mam wam do przekazania pewną informację oraz pod koniec filmiku ogłoszę krótko wyniki konkursu. A więc przejdźmy od razu do sedna. Na Facebooku pojawiła się pewna ankieta, w której zawarte jest pytanie, czy administracja ma grać na innych kontach na serwerze. Chodzi tu o to, że administracja po prostu zakłada sobie inne konta. No i zaczynamy grę od zera, od początku nabijamy ten level, zakładamy później gildię, no po prostu gramy, tak? Jako normalni gracze. No i macie na Facebooku tą ankietę, link w opisie. No i co, no zagłosujcie, czy tak, czy nie. Okej, a więc przejdźmy do wyników konkursu. Przedstawię to krótko, zwięźle i na temat. A więc pierwsze miejsce zajęła gildia Afen, drugie miejsce zajęła gildia Dals, trzecie miejsce zajęła gildia ALTD, czwarte miejsce zajęła gildia DMG. Wszystkim uczestnikom oczywiście gratulujemy. No i jeszcze wspomnę, że gildia Krew została wyeliminowana, zdyskwalifikowana, gdyż została usunięta tuż przed rozwiązaniem konkursu, przed jego zakończeniem. Także to by było tyle w tym filmiku. Zapraszam na Facebooka do brania udziału w ankiecie, do głosowania. No i miejmy taką nadzieję, że widzimy się na serwerze na innych kontach. Także do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.